O, pierniczy, ale ty wielki. Te oczy hipnotyzujące. No jeszcze wali z całej japy. Kurde, wygląda zupełnie jak ja. <laughs> Bo panowie, może byście jednak się przerwali ten proceder, co nie? Nie, nie będę... Zignoruję twoje krzyki. To aż tak bardzo to nie boli, co nie? Niby to coś tam słyszę, że jeszcze się leje, ale w ogóle się nie wylewa. Już zaraz cię spalę i... Co to ma wielki problem? Już nie. A, James stał, o serio? Kto to kurde wymyślił tę nazwę? Powinno się nazywać Jamestown. O typu Jamestown. Co tam mamy? Oby nie była taka niespo. O ja pierdolę, ale się mnie warzywo. A, rozumiem. Kolekcjoner komiksów. Akurat takie klejące, dlatego że to są bardzo starożytne. Wow. A, dlatego to. Może jednak nie rzucę granatów, tylko po prostu będę do tego strzelał. Jesteś tam? Najwyraźniej nie ma.
The next time you see Tannis, tell her to come see me in New Haven. Wherever she's getting her supplies, I know I can make her a better deal.
O, ale przypierdolisz naprawdę super cenę, bo wiadomo, jak żyjemy w czasach. Inflacja, inflacja i jeszcze raz inflacja. Nie wiem, czy mógł się od razu tamten się skierować, ale najpierw wyeliminuję tych, ponieważ mnie wkurzają. O ty! Tak nie będzie. Jeszcze raz. Pięknie. Co ty chciałeś zrobić? I ty też? A, tu szkoda gadać. O, kurde, kurde, się dałem złapać. Jeszcze tak. I cyk. Czekaj, przeniosę się do innego miejsca. O, teraz jest lepiej. A, tutaj będziecie się do strzelać, ale jakoś mi nie zauważycie, co nie? Raczej nie. To cyk. I po kolejnym działce. Co ty chciałeś zrobić? No, Ech, kiepsko mi idzie. No. Teraz lepiej. Ktoś jeszcze? Halo? O. Wyśmienicie. Co ja mam tu zrobić?
A, chwilka. O ty, w mordę. Znowu te rakiety. Trzeba się tylko szybko się schronić. Bo dla mnie walić ile się da, co nie? O, poszło. Jedno działko zostało zniszczone. Tylko najpierw wystrzelę sokoła. Ledwo co tam widzę. O, już mam cię, skurwysynie.
I don't think he liked me.
No i poszło. Jeszcze jedno działko zostało i rozwalone.
Wonderful. Now, do your best to prepare yourself for what's ahead. I'll contact you again soon.
Chwilka, akurat niestety zwarzywiłem, bo nie spodziewałem się, że odda pośmiertny strzał. A ja muszę niestety się tam... O Boże. Teraz to... O Jezu, jeszcze wysiadam. No Boże, czy ja naprawdę muszę przedłużać swoją agonię? Ja niestety nie wziąłem tej reszty ekwipunku, jak i reszty tego lootu. Mam nadzieję, że nie zniknie. Bo chętnie bym sobie trochę posprzedał. Jezu, oby nic się jakby złego nie stało, oby do tego nie doszło, oby został lód, oby został lód, proszę, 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 proszę. Został. Całe szczęście został. To zbieramy. To nie jest mi ważne, ale przynajmniej coś tam nazbiorę, jak zwykle nic. No wezmę jakieś granaty, to wezmę sobie jakąś rakietnicę i w sumie ty... O, czekaj, jeszcze od ciebie coś tam wezmę. I co tam będzie i...
You want me to share, huh?
O kurde, czterokrotne. Ale piszę to jakby nie obrażeń. Wiecie co? Chętnie to przetestuję. To jest... A, to już po czwórkę. Ja zwykle mi się to tak przełącza. Czy jest jakby inny skrót do przejścia? Nie będę ryzykować. Lepiej nie, bo to co ma to jest naprawdę zajebiste. A właśnie, skoro spróbujmy. Na razie wydawało mi się, skoro 6 razy, to wydawało mi się, że jeszcze aż 6 naboi. A właśnie jakby damage nie jest aż taki, jakby powiedzieć, dobry, ale w sumie było powiedzieć, o, pokój ma być, dziękuję. No właśnie, muszę testować. 139, 262. To dlaczego niby razy 6? Dobra, przetestujmy. Jak będzie eliminować za jednym strzałem? W sumie nie jestem pewny, czy to dobry pomysł, ale... Spokój, spokój. Frustracja, ile się da. Dobra.
To już wszyscy zadowoleni? To już na razie zachował tą snajperkę, ale będę musiał się o tym później przemyśleć. A właśnie, gdzie jest ten koleś? W sumie nie mam pojęcia, gdzie się ja podziewam. To już było minęło. Kolejny Claptrap, zgadza się?
Without a master, I have two options. I can listen to you move your disgusting meat flaps, or I can stick an electrode up my back panel and call it paradise. I will comply with what you need. Then get out of my scan range.
To wyjaśni ten ból pleców.
Prepare yourself. Your next challenge awaits. It might seem insurmountable, but you can do this. You will prevail.
Serio? Skoro tak twierdzisz, to niech będzie, ale czekaj, czekaj, czekaj. O, teraz lepiej, no to wchodzę.
12 seconds later.
To i on. Nie zgadnę, sporo lokacja i kolejny Claptrap.
You must prepare yourself. You have come very far in your journey, but it is not yet over, and it is not yet time to rest.
Nie wiem o tym.
Much depends on your actions moving forward. This last challenge will be your greatest.
Ale się nam to uda, ale najpierw muszę udać się do tego cholernego Claptrapa. Jeszcze był jeden, ale nie wiadomo dlaczego jeszcze tam nie zostało zrobione. W sumie nie mam pojęcia. To tam niby tam spotkam?
Feel it!
Najdziwniejsze jest to, że załatwię za pierwszym razem. Znaczy za pierwszym strzałem. To dobrze? W sumie sam nie wiem. Dobra, idziemy dalej. No, ciebie to akurat widzę. Nie to czego te poprzedniego, ten Old Heaven, co było dla mnie naprawdę dziwne. O, to tu nas biorę. Ty, niby ta broń jest dobra i to jeszcze do rewolweru. To jeszcze to wezmę, jeszcze to wezmę. A właśnie, przetestuję to. Skoro to jest złota strefa, to jak zwykle trzeba to robić. Nie zgadnę, gdzie ja niby znajdę i akurat tam się znajduję. W sumie tu jest aż tak daleko. O kurde, to... Dlaczego nie myślałem, że to tutaj w tym miejscu, a jak zwykle się pomyliłem. W sumie niby taka średnia, ale to co mam tu jest wyśmienita. Na razie nie trafiam głowy, ale... A, czekaj, mam do tego inną broń. No, teraz lepiej. Robię przepyszne, pieczone owoce morza. No to jest dopiero coś wyjątkowego. Nie zapamiętać, na te kratę owoce O, czekaj, trzeba jakąś inną drogą. Dobrze, że akurat założyłem tą rurę, a czy przycisnę się przez to? Przycisnę się. Kurde. No kurde, te przeszkody, dlaczego muszą mnie tak automatycznie blokować, ale zara. No cholera jasna.
To skąd niby znajdę wejść i znaleźć ten początek rury? Mam nadzieję, że nie spadnę. Cóż, to trochę to zajmie, ale cóż, warto próbować.
6 hours later.
Może gdzieś będzie tutaj. O, już widzę. Tu jest ten początek przeklętej rury. Mam nadzieję, że jakoś nie spadnę, co nie? Czekaj, czy przypadkiem potknę się? Nie, jednak nie. Tak jak podbiegnę, to nie potknę się o te cholerne belki. <laughs> Ale co to za dźwięk, jakby burczał mi... No, jednak mi robi przeszkodę. No i znowu będę musiał skakać za każdym razem. No, bez sensu, ale jakoś to ogarnę. Ty zaraz może te krzyki to właśnie zestujące wielkiego bossa. Muszę zdobyć jeszcze o kolejny fragmencik. Właśnie to fragment jest, można powiedzieć, ponad 3. Znowu blokada. To ja po prostu wymęczysz. To zaraz, to może to jest ten skok przez płotki. To w sumie ma sens. Ale cóż, zdobyte to zdobyte. Przeskoczymy! Oberwałem trochę niestety, ze względu na to, że utraciłem część tarczy, a jakoś niestety skoczyłem do wody. W logice gier w ogóle nie powinno oberwać. W sumie nie wiem, jak to działa. Ale cóż, było, minęło, panie, nie wiadomo co tam ja właśnie Claptrapie, proszę bardzo, oto cię naprawiam. I mamy kolejną pojemność do... A właśnie, ile ja mam? Mam już ponad 33. A właśnie, czy ty gdzieś zaprowadzisz? Bo w sumie nie jestem pewny.
Ooh, check me out.
Jednak nie. Ja czy do tego nie dojdzie. Tu już nie postawiam nic innego, jak wyruszyć. Prosto z fabułą. A właśnie, czy to wszystkie misje wykonane? Raczej tak. No to lecimy. O, piernicze, jeszcze te raki. Będą mi niestety wyskakiwać, co nie? Czekaj, czy mogę was załatwić za pomocą zwyczajnego pistoletu? Raczej za pomocą rewolweru. Ale coś mi zdaje, że jednak nie.
Feel it!
To od razu normalnie was zastrzelę. I cyk, i cyk. Ktoś jeszcze? Już to widzę. Oj, spróbowałem. Biłem, nie trafiłem. Nie trafiłem. A czy się zabiłem? No, próbował skoczyć. Mi nie doskoczył. I kolejny. A już go nie ma. I cyk, oj, spróbowałem. I masz. I jeszcze raz. Zaraz padniesz. U, ten się jakoś szybko przeteleportował. Ale was od razu załatwię, na amen.
What?
U.
You didn't like that?
Szybko jakoś idzie. O, łapcie granat. Akurat tylko jeden oberwał, jak kurde, chciał zrobić. Kurde, zakręciołka, co nie? Ale nie, tak do tego nie dojdzie. Muszę być niezwykle przygotowany na to. O, tam jeszcze kolejni stamtąd. O, tam ciekawi ta broń. Dobra, użyj granata, może to jakoś tym pomoże.
No nie do końca. Ale coś to pomogło. I cyk. I cyk. Kurde, bo wiem, że powinienem zniszczyć, ale kurde, to mnie korci. Zobaczymy, co tam będzie. No, kolejne rewolwery. Tutaj to zobaczmy. To czy nie, to czy nie, ale to wezmę. Ale to chyba wyglądał na pistolet. Co ja nie wiem, dokładnie sprawdzałem. Można powiedzieć, że powoli zbliżam się do zarodka. Co tam będzie się działo, to w sumie sam nie wiem. Ale czy jestem, jakby powiedzieć, na to gotowy? Myślę, że tak. A może nie. O, pierniczy, ale ty wielki. Te oczy hipnotyzujące. No jeszcze wali z całej japy. Woda wygląda zupełnie jak ja. <laughs> Ale cóż, trzeba będzie jakoś się pokonać, ale myślę, że jakoś dam radę. O, tu rój tych raków. Okej. Dobra, zaraz, to serio od razu będzie łatwo? O, już widzę, trzeba trafić prosto w oka. Oczy się w oczy. Trochę nie idzie tak jak miało być, ale coś się tam zrobi. O, to będzie mocne uderzenie. Oj, poszło. Okej, tam już oberwał, ale jeszcze z drugiej strony. Jeszcze trochę. Nie do końca. Oj. Jeszcze trochę. Wystaw oko, wystaw oko. No muszę jakoś dokładnie się przywalić. O nie, o nie. Tak nie będzie. To nic to nie dało, bo ja mam mocno obszarową broń. O kurde, to jeszcze żyga, to jeszcze żyga. To ty będziesz się chował przede mną? Jeszcze. I cyk.
Been like a challenging kill.
No, to akurat było łatwe. Zobacz, co tam masz i... Nie to, co chciałem, ale... Uuu, lepsza tarcza, od razu biorę, od razu ładuję, dziękuję. I coś jeszcze, bo widzę, że nic dalej nie ma. Ale to co byli głupcy, wysyłając te cholerne raki. Nie wiedziały, że ja mam, kurde, wspaniały obszarową broń. U, kurde, tutaj jakby sporo amunicji. To akurat mogę się trochę zrehabilitować. Ej, zara, kto tu to zabrał? Tego nie powinno być w planie. A, kto kogoś za... Aż kurde, no. Tylko robię mi z tego przeszkodę. To jeszcze to, tak, to jeszcze to, to, jeszcze to, dobra, już dobra. A, jeszcze tutaj. No tak, jeszcze nie zupełnie, no i ktoś tutaj jeszcze zajebał.
Dorwę tego gnoja, który tak to zrobił. Wiem, że nie znajdę tutaj coś wartościowego, ale kurde, zawsze jest coś, co mogę sobie sprzedać. A wiadomo, będzie więcej dolarów i przynajmniej ustabilizuje się na całe życie. Ale wiadomo, niestety taka prawda nie jest. Czyli tak, pokieruje mnie gdzieś tamtędy. No, to można powiedzieć, walka była łatwa. Ze względu na to, że miałem łatwo broń, naprawdę zbyt mocną broń. O, ty Jezus Maria! Ojej, no jeszcze tego brakowało. Okej, można powiedzieć, że ten mnie nie atakuje i to wy będziecie się tym męczyć. Prawdę. O, wy skurwy, sukinsyny. O, ma was? Jeszcze was dorwę i cyk. O, brawo. Jeszcze trochę. I cyk. Jeszcze jeden. No dawaj, dawaj, dawaj. No. Teraz załatwione. No to pora otworzyć. Czy jakiś łup wyskoczył? Raczej ta. No to kasa, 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 kasa. I mamy. Doskonale. Można powiedzieć, że jestem z tego niezmiernie zadowolony. Teraz wystarczyłoby wróg. Piąty poziom? O, ten to jakoś eksplodował? Mimo że strzeliłem prosto w oczy. Ale serio, czy on wygląda, jakby eksplodował? Jak go zabiłem? Chyba raczej nie. W sumie nie wiem. Było minęło. Poruszać dalej.
2 hours later.
Oh, Crazy Earl has more jobs he'd like that chump Vault Hunter to do.
Akurat gdy zbliżałem się już do końca, no. Serio. To trochę jest naprawdę stresujące, ale kurde, no. Na trapie po prostu można powiedzieć, że w nieodpowiedniej chwili mnie wezwałeś. Jestem Tanis, proszę bardzo.
Welcome to my camp, or what's left of it.
Dobra, na co się dało. I mamy uratować Claptrapa w Old Haven? Ty zaraz, to nie tak będzie jakaś misja do wykonania? Sobie. Nie jestem pewny, ale skoro tak twierdzisz, niech będzie. Ale najpierw będę musiał udać się do szalonego Earla, ale niestety zapomniałem, gdzie ta lokacja się mieści. Może przydałoby się kurde powiedzieć na mapie, ale cóż. Przynajmniej tam zaliczę.
Much later.
O kurczę, ale trafiłem na coś dobrego. Predator Skill. Ciekawe, o co to chodzi, bo w sumie nie mam pojęcia. A, tutaj te Bloodwing to właśnie na timing, to akurat nie ma, używam. O te Bird of Prey i Focus Skill. Zobaczcie, co to te Bird of Prey. A, tutaj na dwutargi i Focus Skill. A, to akurat tego, co niestety nie używa, bo... O kurde, jaki mocny. Już nie na długo.
Oh, Crazy Earl has more jobs.
Właśnie do niego idę, tylko akurat dopiero zacząłeś informować, jak zacząłem strzelać. Trochę bez sensu jak dla mnie, ale zaraz się z wami rozprawię. I cyk. Gotowe. Coś jeszcze? No coś mi zdaje, że jednak z nimi to już została rozwiązana sprawa. Dobra, Earle. Szalony Earle, jaka jest misja? Uratować najlepszego przyjaciela Earla, który jest przytrzymany przez bandytów przez Trash Coast. Skoro trzeba go uratować, to trzeba się tym zająć. A wiadomo, ta zniewaga krwi wymaga.
7 hours later.
No to zaczynamy. No właśnie tutaj się ładuje ten najlepszy przyjaciel szalonego. Czego patrzy gdzie indziej? Ja tego po prostu nie rozumiem. Chwila. I cyk.
That hurt?
To powinno pomóc. Uła. To była za masakra. A, to pewnie psiaszek. Proszę bardzo, już cię wypuszczam. I tylko mi nie mówcie, że ja będę musiał go eskortować. Nie, no to trochę jest przesada. Ja nie jestem od tego. Jeszcze mam kurde go chronić. O, czekaj, może jednak nie trzeba. Ju. O, mało brakowało. Już myślałem, że będę musiał się z tym męczyć przez długi, długi czas. No tak, jeszcze to cholerę skurwiele, ale już ma na nich, ma was już wyjebane. Gdzie jedno jest pewne. Misja wykonana i tylko to się liczy. Pora odebrać nagrodę.
2 hours later.
Szalony Earle. O, tutaj jest ten wspaniały psiaczek. Melduję wykonanie zadania i mamy... W sumie to co było, to jest spoko. Dobra, o, nie, ten przycisk jak zwykle nie naciskam. Wydawało się, że o, to pod ekwipunek, a to powinno być pod I. Dobra, czyli zostało nam już tylko skierować się do Old Haven. Miejmy nadzieję, że ta misja związana z Claptrapem została całkowicie zresetowana.
Eventually.
Jednak nie działa, ale niestety dziwię się, dlaczego nagle FPS zaczyna mi spadać do 30%. Do 30 FPS-ów. W sumie to trochę jest naprawdę dziwne. Czekam, będę musiał jakoś to naprawić. Dalej tutaj nie ma Claptrapa, dalej wiadomo, nic z tego nie wyszło, ale... Można powiedzieć, że teraz wszystko się ustabilizowało, tylko nie miałem pojęcia, dlaczego nagle zmieniło się mi na 30 FPS-ów, ale wystarczyło tylko wyłączyć i ponownie wyłączyć grę. Już można powiedzieć, sprawa została załatwiona, tylko jeszcze raz muszę się uporać z tymi to cholerną szarańczą.
You like that?
Ej, bez tego męka, ale dam radę. No, tak już lepiej. O, czekaj! I pięknie. O, jeszcze żyjesz. Może czy niedługo. O, czekam, mam to. No nie do końca jak to było, ale uznam to za zaliczone. A, to chodzi o tego Claptrapa. Okej, rozumiem. Magia eksplozji, co nie? Czekaj.
No, to było piękne, o Jezus Maria. Łap granat. O Jezus Maria, nie spodziewałem się, że tutaj będziesz. Ja się dorwę i masz za swoje, masz za swoje. To trzeba tymi takimi granatami. Czekaj, łap ty. Teraz to ty złap. Nie ma. I cyk, jeszcze raz granaty. Co powiesz na to? I cyk, kolejny. No, można powiedzieć, że załatwione. I zaraz się uwolnię, Claptrapie, więc cyk. W sumie nie ma pojęcia, o co to chodzi, ale cóż by minęło. Dobra, skoro cię mam.
You're not dead?
No, a co, zdziwiony jesteś? Proszę bardzo i mamy odebrać, o, jednak jeszcze ostatni.
Good.
Dobra.
See you next time!
If the Lance are taking an interest in what we're doing, then things just got a lot more dangerous. For you, not for me. I'm safe and sipping a nice chamomile.
Wow.
They know the legend of the vault too, and it is unlikely they will simply let you walk in unopposed and cheerful. Also, I have butter cookies.
Trochę mnie w tym wkurzyło.
Oh my God, I'm
O Boże, jednak jest, tylko musiał niestety uratować tego Claptrapa.
leaking!
Ech, jak to jest naprawdę wkurzające. Ja pierdolę. Dobra, Claptrapie, zaraz cię na... Prawie. No i kolejna część została zdobyta. No to pora uratować tego Claptrapa. Już jestem, już jestem, proszę bardzo, jest zostać naprawiony i wreszcie mam z tym spokój. Ja pierniczę, to było po prostu irytujące. Czy nie przypadkiem będziesz tym, który mnie poprowadzi do jakiejś super skrytki, czy nie, bo w sumie to mnie przyprawiło o ból głowy.
I don't like this. This
Ja czy nie? No to trzeba ruszać dalej. Ciąg dalszy nastąpi.